Siemanko, witam was wszystkich w trzecim już odcinku, tym razem coś nowego. Jesteśmy nad morzem. Jesteśmy nad morzem, zaczynamy urlop. Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Zobaczycie pewnie kilka treningów. Jesteśmy w Kołobrzegu. Póki co pogoda dopisuje.
Kurwa, zimno.
Dzień doberek, godzina 5, pobudka. I idziemy właśnie na plażę. Sprzęt treningowy wzięty. Idziemy potrenować.
Witam wszystkich. Dzisiaj spacerowo. Pogoda taka sobie do plażowania, ale dużo kroków będziemy robić aktywnie. Mamy kolejny dzień. Już bardziej wyspany, bo nie jest prosto z podróży. Na trening lecimy, paroletki ze mną, Cali Athletics z kodem KOZAK10. Macie 10% zniżki, także wpadajcie.
Siemano, witam wszystkich w Kołobrzegu. Ogólnie Kołobrzeg jest zajebiste drążki, zazdroszczę wam ich mega. Pogoda trochę taka sobie, pochmurno, mam nadzieję, że nie będzie tylko padać, nie? Lecimy z workoutem. Pozdro.
No i to by było na tyle. Nie nagrałem aż tak dużo, jak chciałem nagrać. Często wiązało się to z problemami technicznymi, ponieważ bateria w kamerze czasami mi nie wytrzymywała. Ale coś tam się udało nagrać. Troszeczkę spacerowania, zwiedzania, troszeczkę treningu. Myślę, że całkiem w porządku wyszło. Także jeżeli się podobało, to na zakończenie mogę Was tylko prosić o zostawienie łapki w górę, komentarza, no i subskrypcji, żeby być na bieżąco. Wpadajcie też na moje sociale, Instagram i TikTok. Tam pojawiały się systematycznie filmy z wyjazdu. No i pojawiają się systematycznie filmy codziennie praktycznie, czy to relacje, czy to nowe TikToki. Także zapraszam tam. Kolejny vlog pojawi się, mam nadzieję, już punktualnie. A tymczasem siła z Wami i pozdro!